Przytulanie noworodka i niemowlaka. Wyobraźmy sobie, jak niepokojące dla noworodka, dotąd zwiniętego ciasno w brzuchu mamy i stykającego się z nią każdą częścią swojego ciała, musi być uczucie, gdy nagle po porodzie leży samotnie na wadze lub w łóżeczku. Przytulanie, dotyk i bliskość rodziców to dla malucha najlepszy sposób na oswojenie się z nowym otoczeniem i tak bardzo różnymi od poprzednich warunkami życia. Rodzice bywają zaniepokojeni, że maluch w wieku noworodkowym w ogóle nie daje się oderwać od ich ciała. Próbują znaleźć przyczyny takiego stanu rzeczy i pytają się, czy robią coś nie tak. A odpowiedź jest prosta – nic. Dziecko wzrasta w życiu płodowym, w środowisku, w którym w każdej sekundzie życia dotyka ciała mamy. Nic więc dziwnego, że niemowlę protestuje, gdy takiego kontaktu fizycznego mu zabraknie, na przykład po odłożeniu go do łóżeczka. Jednak rodzice starszych pociech często zastanawiają się, czy co daje przytulanie i jak zaspokoić dziecięce potrzeby bliskości i dotyku, aby nie zaniedbać jednocześnie własnych. Niemowlęta poznają świat za pomocą dotyku, całą powierzchnią ciała, dłońmi i ustami. Dziecko buduje swoją wiedzę na temat otoczenia, odbywając przyczyny i skutki wykonywanych przez siebie ruchów, na przykład poruszanie rączkami pod kontrolą wzroku pozwala mu zaobserwować ruchy dłoni, które za każdym razem falują w inny sposób. Oplatanie rączkami grzechotek, wkładanie przedmiotów do ust. To zachowania, które pozwalają na gromadzenie i podporządkowanie doświadczeń o świecie, a także kształtowanie obrazu ciała. Dlatego im więcej kontaktu fizycznego, doznań ciała, dotyku i troski dziecko dostanie od rodziców w ciągu kluczowych pierwszych miesięcy życia, tym lepiej rozwinie się i tym szybciej dojrzeje jego mózg. Relacja między rodzicem i dzieckiem jest cennym elementem budującym jego przywiązanie. Nie chodzi przecież tylko o to, aby stworzyć dziecku warunki do przeżycia, ale także zapewnić mu prawidłowy rozwój emocjonalny. Dotyk i czułość są niezbędne, aby nasza pociecha czuła się kochana i chętnie chodziła w relacje ze światem. We wczesnej relacji dziecka z rodzicem odczucia towarzyszące różnym przejawom kontaktu fizycznego, takim jak kołysanie, przytulanie, otrzymywanie i dawanie, pocieszanie, pocałunki, łaskotanie i zabawy dotykowe, noszenie na rękach i trzymanie za rękę pozwalają na wytworzenie bezpiecznego wzorca przywiązania.
Rozwój dziecka wymaga, aby rodzic dawał mu poczucie fizycznej i emocjonalnej dostępności. Jednak wraz z rosnącą niezależnością naszych pociech powinniśmy uczyć je, że jesteśmy blisko, gdy potrzebują wsparcia, a jednocześnie wystarczająco daleko, by dać im pole do samodzielnego działania. Wszystkiego dobrego. Cześć!